Cześć ludziska, jestem na Bike Expo, pierwszy raz, więc dużo się tutaj dzieje i to będzie odcinek, w którym się trochę pokręcę, pospotykam się z partnerami. Jak widać, tu z Xerem już się widziałem, jestem obok tutaj ich stoiska. Tyle się tu dzieje, że aż kurde nie wiem, od czego zacząć, ale pokażę wam trochę jakiś stoisk, pokażę wam trochę jakichś rowerów, pokażę wam trochę jakichś ciuchów, pokażę wam tu Xera, Ekoi i kilku innych partnerów, z którymi współpracujemy, do stanowiska Ironmana podejdziemy. Jeszcze z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że tak intensywny weekend wczoraj, ci, którzy widzieli, no to mogli widzieć na socialach, podlinkujemy tutaj. Na rowerze byliśmy, Tomka jakiś gnój potrącił w trakcie, jak jechaliśmy u nas pod Poznaniem, pod Zaniemyślem. Trochę poturbowany, myślałem, że nie przyjedzie tutaj ze mną, ale jednak się zebrał i przyjechał. A dzisiaj rano no, robiliśmy sobie tutaj jeszcze biegi przed przyjazdem. Ja miałem 3 razy 5 na progu i pierwszy raz od dawna musiałem przerwać trening, znaczy tam skrócić trening, bo od kilku dni mnie boli łyda. Fizjo mam dopiero na wtorek umówionego. No i to bieganie na progu tam 4 z groszem, no takie obciążające i na początku pierwsza piątka jeszcze 4,05 luz, ale druga piątka zaczęło mnie boleć coraz bardziej i zdrowy rozsądek wygrał. No i przerwałem ten trening. No pierwszy trening od dawna przerwany, niedorobiony. Akurat na półmetku przygotowań do Greatmana, do Kurnika, bo 117 dzień z 234 przygotowań do Kurnika. No także dobrze, że jestem zdrowy. To raczej nie jest kontuzja, bo tak jak chodzę teraz, to czuję tą nogę. Jest taki ból 3 na 10, 2 na 10, a podczas biegu no 4 na 10. No ale wczoraj zakładkę robiłem normalnie, to tam nawet na rozbieganiu, bo pracuję teraz na tą kadencję, wyszło tam 4 z hakiem, więc mniejsza. Dobra, bo tytułem wstępu będzie za dużo wstępu. Idę oglądać. Stoisko tu Sixera i rywal z Borówca co robi? Co robi? Na co się szykujesz tam? Obczaja chyba. Tutaj mamy jakąś tajne pudełeczko. Co tam w tym pudełeczku masz? Meldonium? <laughs>
Od 2 lat.
Od 2 lat meldonium? No, ale dobra, mogę wam trochę opowiedzieć o tych żelach. Marianna tutaj specjalistka.
Mądre rzeczy.
Opowiadacie, jak rozcieńczać żele, czy nie?
To w kuluarach.
Szałek też specjalista, dużo rad już tutaj dostałem, ale ja wam powiem nie jak specjalista, które mi najbardziej smakują. Najbardziej mi leży bananowy mi mega leży, truskawkowy mi mega leży, wiśniowy mi mega leży. Często je jem na zakładkach. Ten jest taki nieoczywisty, orzech z miodem. Ten mi <laughs> najmniej smakuje, ale jest ożywiający, więc to jest miętowy. Podobno jest spoko, jak jest gorąco. Z batonów te wszystkie są fajne, właśnie ta czekolada, orzechy, truskawka. Najmniej mi leżą wegańskie, ale nie wiem gdzie one, które to tutaj chyba tu nie są wystawione. No przypominam, że z kodem IronWay macie rabat chyba 10% na te produkty tu Sixerowe i najbardziej polecam osobom, które tak chcą sobie próbować, nie są pewne, nie znają jeszcze tych produktów albo są przyzwyczajone do jednej firmy, a chcą coś wypróbować. To są takie starter kity u nich tutaj, że można sobie zamówić zestaw, że jest tam Kilkanaście żeli, kilkanaście batonów, tam trochę jakichś białek, trochę izo w saszetkach, więc to za kilkadziesiąt złotych, czy tam za stówę z groszem jest taki zestaw, gdzie jest każdego po trochu. I ja, zanim z nimi ta współpraca się zaczęła, zamówiłem sobie właśnie taki zestaw, czy nawet dwa różne, jeden chyba z białkami, drugi z izo i przetestowałem, no jak już wiedziałem, że mi to tak mega smakuje, no to gdzieś tam sobie rozmawialiśmy o tej ewentualnej współpracy. Zresztą tyle ludzi z nimi w tej chwili z polskiego triathlonu już współpracuje, przypuszczam, że z tych samych powodów. Właśnie dlatego, że smakują, są dobre jakościowo, w tych żelach jest dość dużo węgli. Wiadomo, nie kazali mi tego nagrywać, no jestem tutaj, więc już przy okazji o tym opowiadam, jak jestem przy ich stoisku. Ale wiecie, Wilku leci na Tutu Sixerze teraz, Szałek, nie wiem kto tam jeszcze z tej czołówki, czy ktoś z prosów, ale no wiem, że dużo ludzi testuje, dużo ludzi gdzieś tam rozmawia, więc pewnie większa grupa tych ludzi będzie rzeczywiście na tych żelach leciało, czy na tych produktach. To, co ja próbuję tutaj się teraz nauczyć, to z Marianną jakby przeliczyć dokładnie i będziemy niedługo na ten temat coś nagrywać, ile ja potrzebuję węgli, ile ja potrzebuję izo, ile tego jakby jest na mój przypadek, no bo każdy z tych przypadków jest inny. No i w tych ostatnich stu kilkudziesięciu dniach przygotowań do pełnego, no przetestować to w różnej formie na tyle dobrze, żeby na pełnym rzeczywiście no nie popełnić jakichś dużych błędów żywieniowych, no bo rywal z Borówca najbardziej liczy, że te błędy żywieniowe popełnia. I jak już go tu mam, to zaraz go zapytamy. Tomciu, na co najbardziej liczysz na pełnym, że co się wydarzy?
Szyszki spadną z drzew. Co jeszcze?
Że jakie twój rywal popełni błędy?
A tak na poważnie, na poważnie, na poważnie.
No poważnie.
No to
IronWay.
Upadł i sobie głupi ryj rozwalił.
myślę, że musi się trochę odżywianiem zająć.
<laughs>
Liczę na to, że zostanie bombem, że go trafi taka bomba
Przedobrzył.
Ale że zjem za dużo czy za mało?
z góry. Za dużo, za mało, no jak za dużo, nie, no za mało.
No ale Lechu jest teraz w dobrym miejscu, tak on znajdzie, wiesz,
No właśnie o tym mówiłem przed chwilą.
No właśnie, za dużo.
receptę na to.
Za dużo mu mówiłeś.
No.
Za dużo mu, kurde, mówiłeś. Ale mają być testy antydopingowe.
A słuchałem dzisiaj podcastu z dyrektorem Polady, także wiesz, podobno 1/3 amatorów się szprycuje.
I do kurnika mają.
No, a to zobacz, że zawsze jak ja mówię w tych odcinkach, to też mówię, że 25-30%, zawsze tak mówię.
No, on powiedział, że zrobili badania na 3 eventach.
Też to...
Przebadali 3000 amatorów, z czego 1000 przyznało się, że biorą. Trzeba zaznaczyć, że to jest na takiej zasadzie, że na przykład część bierze, bo stosuje insulinę, bo są cukrzykami, a nie mają tego zgłoszonego i tak dalej, i tak dalej.
Jasne.
Część na przykład na astmę coś bierze prawilnie, no bo są chorzy, korzystają z tego, ale też to są też takie przypadki.
Ale do TUE nie mają zgłoszone, no dobra, ale...
Ale to mówi, to jest 1/3, nie?
No, czyli tyle, co ja zawsze myślałem. To wczoraj długo o tym rozmawialiśmy, w nawiązaniu wiadomo do kogo, nie?
Niesamowite. Tak.
Ale to nie będziemy może film tutaj wrzucać. Ale, a czytałeś o tym, jak w Hiszpanii teraz były te zawody, gdzie było 250 rowerzystów i na metę dojechało 50 osób.
Aha, wiem. I wycofali się.
Jak się dowiedzieli, że jest kontrola, to 50 osób na metę dojechało.
Że będzie kontrola. No. Dramat, nie?
Dramat, dramat.
I też gościu mówi, że jednym z czynników motywujących tych, co biorą, jest to, że są przekonani, że inni biorą, to on też weźmie. <laughs>
No ale rozwijając ten temat dopingu, no to jest to, co też właśnie mówię w odcinkach, czy ostatnio mówiłem w tym trikomentarzu, że to normalizowanie tego, że wszyscy biorą, inni biorą, jest bez sensu, nie? W sensie, że to jest taki argument, już pomijając to, że się zdarzają celebryci, czy jakieś tam twarze, takie jak Robert, złapane na tym i tak dalej, to nawet dla zwykłych age grouperów, nie? No to, że ścigamy się na tych zawodach, kurwa, o marchewkę, będę 6 minut szybszy, czy 16 na pełnym i mam coś tam ładować. No, moim zdaniem tutaj dużo edukacji potrzeba, nie wiem, czy ten case Roberta się do tego przyczyni. Polada trochę więcej rzeczywiście tych materiałów ostatnio produkuje, więc może się przyczyni, ale nie wiem, no taki jestem rozdarty. Bardzo wiele osób też nie wie o tym, że na przykład kroplówki, nawet witaminy C powyżej, w ogóle jakichkolwiek płynów powyżej 100 ml to już jest doping. Wiele osób robi sobie takie kroplówki regeneracyjne w zimie czy na jesień. To jest oczywiście niewykrywalne, znaczy nie wiem, nie robiłem nigdy, ale to jest niewykrywalne, a no też już jest dopingiem, nie? No więc to jest złożony temat, na pewno jest potrzebna edukacja, no i szczególnie nie tylko jeśli chodzi o tutaj te zasady etyczne czy moralne, dlaczego to jest złe, no ale po prostu dlaczego doping może szkodzić. Podobno na wszystkich stanowiskach same elektryki. Wczoraj czytaliśmy komentarze i rzeczywiście, gdzie nie spojrzę, to Romet elektryki, tutaj Querciotti, czy jak Guerciotti, tak? Czy jak to się wymawia?
Guerciotti.
Elektryki. I tu ładne kolorki, te rowery ładne.
Tą Wiktorię chcę, wiesz?
A, Wiktorię.
No.
Te nowe. Panie, a może ten? Elektryka byś wziął na te zawody.
Ja właśnie tak chodzę i szukam, czy nie mają jakichś takich schowane tam te korby, pedały, nie mają?
Może mają takie elektryki.
Musimy tam iść, bo tu...
Szansa dla Tomka jest, jak elektryka na zawody weźmie.
Nie, ale to ja znam jego, on nie oszukuje. Także...
No, widzisz, no tylko ty tak kurde myślisz.
Ach, wszystko się rozegra w kurniku.
Jak to myślisz tak, ci dopingowicze, wezmę doping, bo oni też biorą.
Tak.
Colnago.
Colnago ładne, ten.
Dobra, to ja też wezmę, bo Lechu bierze.
Patrz, ten triatlonowy ładny.
Ja chcę właśnie taki ten, taki chcę bary sobie kupić do tego, do treka.
Z której firmy?
O!
To nie znam tego.
No i to Janisz będzie ten. I to jest fajne, wiesz co jest fajne? Że one są w naturalnej pozycji, masz ręce. Że nie masz tak tych rąk, tylko masz je tak, leżysz.
Mhm.
Nie? To jest super.
No i sam rower ładny. Tomek, może na takim pojedziemy?
Jak będzie szybki.
Na takim old schoolu.
Będzie szybki. Zrobiłbyś furorę tam. Wśród zawodników oczywiście.
To tak jak ten gość, co w Poznaniu na Wigry jechał, tak? To już, nie wiem, 7 lat temu, nie? To było czy 8. Ale ładne i taki zadbany, te chromy. Też mi się podoba.
No.
Fajnie wygląda. Ale no, ale ten najładniejszy.
Dobra, słuchajcie, wykorzystam okazję. Wszyscy przy stoisku Tutu Sixera, to pójdę i odwiedzę Ekoi teraz, a później idziemy jeszcze się przejść po tych innych. Ekoi ma jedno tutaj, a jedno duże tam na płycie. No i muszę wam powiedzieć, że mamy współpracę na Akademii z Ekoi. I moje postrzeganie ich było kiedyś takie, że bo oni jakby mają tą politykę takich dużych rabatów, 40, 50, 60% rabatów i tak dalej. Myślałem, że to są takie słabej jakości chinole, które niespecjalnie są jakieś tam super jakościowo, nie? Trochę ich tych sprzętów już przetestowałem, chociaż jeszcze na kaski i okularki <laughs> czekam. Partnerów polskich i zagranicznych mają masę. No w Polsce, no z takich najbardziej znanych, no to kilku oczywiście. Ale zagranicznych jest, nie wiem, Rudy von Berg, Ann Hogg, kolarskich są tacy, których nie znam, no bo na kolarstwie się nie znam, no ale między innymi o, Chris Froome i trochę tutaj jest tych różnych twarzy. Część z tych prosów zakładam, nie współpracuję z nimi dlatego, że zapłacili nie wiadomo ile, tylko ze względu na jakość dobrą tych produktów. No i przynajmniej jeśli chodzi o te rzeczy, które już testowałem, no to stosunek jakości do ceny jest mega spoko. Mam strój triatlonowy od nich jeden, no będę startował w naszym Ironwayowym, czy tam Iron Resortowym, ale no na pewno część treningów w tym porobię. No, w kasku zobaczymy, czy będę jeździł właśnie w którymś z tych aero. To nie są te. Butów jeszcze nie mam, ale też teraz opatentowują i prezentują tutaj jakieś nowe buty. Poza tym, że mamy z nimi jakąś tam współpracę na Akademii i część z tych rzeczy dostałem, no to myślę, że z czystym sumieniem ich mogę polecać jako firmę taką no mega rozwijającą się tutaj w Polsce, nie? Tych produktów i tych brandów i tych kategorii poszczególnych, no bo wiecie, i okulary, i kaski, i buty, i stroje, i jakieś tam inne rzeczy. Tego jest już tak dużo, że no jedynie co to muszą przełamać to postrzeganie na to, że ludzie myślą, że to jest jakiś tani chinol, tak jak jakieś tam inne chińskie marki wyskakujące, no bo to nie jest tani chinol, nie? Oni być może mają taką politykę cenową, ale jeśli chodzi o jakość, no to zdecydowanie nie jest tani chinol. No nic, popatrzcie sobie tutaj, zachęcam do wejścia do nich w stronę. My szykujemy też jakieś serię wywiadów z ich prosami, no już kilka z tych wywiadów było, między innymi właśnie z Ann Hogg, jeśli dobrze pamiętam, z Rudim chyba też, jako redakcja. O, widzę, że tu nawet można chyba sobie przymierzyć czy przetestować te kaski. I są jakoś całkiem konkretnie poprzeceniane. O, to jest z tych aero trochę nowych. Jak kogoś tu złapię z Ekoi, to spróbuję jeszcze z nimi pogadać. Na tym drugim stoisku tam na płycie też pogadamy. Mi się podoba, jak oni działają. Fajne kolorki, fajne produkty. Testowaliśmy z Maćkiem te ich rękawice i pokrowce na nogi ogrzewające na prąd. Przez najbliższe pewnie sezon i po sezonie potestujemy trochę innych właśnie tych kaskowych, okularowych i tak dalej rzeczy. Więc pewnie za jakiś czas pojawi się u mnie jakiś odcinek vloga na ten temat. Patrzcie.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Kask aero, okularki. Całkiem, całkiem spoko ten sprzęt.
Wygląda fajnie, zajebiście leżą te okulary.
Babciu, to jest zajebiste!
Mega takie cieniutkie, leciutkie. Słuchajcie, no jak mówiłem, współpraca z Ekojem na Akademii jest, u mnie też będzie, filmiki niedługo się pojawią. Mam kask już do testowania triatlonowy, mam okularki do testowania, które przed chwilą widzieliście, triatlonowe. Niedługo trochę więcej tych sprzętów dostaniemy. No i będę próbował odczarować mit, że Ekoi nie jest chinolem, tylko to są bardzo dobre jakościowo produkty, które są tańsze niż konkurencja, która jest postrzegana jako premium. I no zobaczymy, czy mi się to uda, ale na razie z tych rzeczy, które ich widziałem, czy które testowałem, no mega jestem z tego zadowolony. Najbardziej mi w zimie siedziały te rękawiczki i pokrowce na buty, ogrzewające na baterię. Lecę dalej, pozdro. Ile kawałków zjadł Tomek? Tomek zjadł pewnie z 4 i nie będzie miał siły na Ironmana. I w kurniku mu władujemy. A patrzcie, kogo tutaj mamy.
Siema, siema, witamy.
Dzień dobry panu.
Witam. <laughs> Bardzo dobrze.
Jak tam Robert?
No już ostatnie szlify. Jedziemy wygrać.
Będzie relacja?
Ło, i to jaka?
A sztab jedzie cały?
Niestety nie.
Będziesz zdalnie, czy?
Będę zdalnie. Ale ma, wiesz, ze sobą Karolinę, więc będzie, wiesz, będzie tak jak trzeba.
On ma Excela, bogatego Excela i formułę w Excelu.
Słuchajcie, dopowiem wam, dla tych, co nie wiedzą, Marek jest menadżerem Roberta i odkąd jest Marek, u Roberta się trochę lepiej zaczęło dziać. <laughs> Nie, no to trochę żartuję, nie wiem do końca, czy odkąd jest, bo to się zbiegło z wynikami Roberta.
Ale ja biorę to w ciemno.
No ale tak się to zbiegło w czasie, że odkąd jesteś ty jest, no gdzieś tam w tym samym czasie była Audi, w tym samym czasie przyszły lepsze wyniki.
Nie no, nie. Ale to wiesz, jakby tutaj trzeba pamiętać, że ciągle było wicemistrzostwo Europy, zanim ja dołączyłem, więc jakby tego, ale celujemy jeszcze lepiej, więc jakby tutaj Robert...
Ale co jest fajne, że w końcu polski zawodnik jedzie na międzynarodowe zawody i wiesz, on nie jedzie tam o pietruszkę walczyć, tylko jedzie, świadomie mówi, kurna, jadę walczyć z najlepszymi, wygrać, a to jest zarąbiste, nie?
Tak. Tak.
I to jest ta zmiana, która nastąpiła dzięki Robertowi też i tak dalej, nie? I otwiera furtkę dla innych profesjonalistów naszych, którzy próbują też teraz gonić Roberta, nie?
Które miejsce Roberta na Konie byłoby dobrym wynikiem?
Top 3.
Top 3. A które miejsce byłoby słabym wynikiem?
Powtórka z...
Powtórka z Nicei.
No.
Okej, czyli 9.
Nie, ale to wiesz, oczywiście śmieję się słaby, no. Patrząc na poziom...
Ja myślałem o powtórce z Hawaii wtedy, co miał ten ból pleców i tak dalej.
Nie, to tam to wiesz,
20 któreś miejsce.
Nie no, Nicea to było dobre miejsce na
jakby...
9.
Ale chcemy się, wiesz, jakby no cały czas iść do przodu, no więc jakby plan jest taki, żeby jechaliśmy w Nicei i mówiliśmy top 10, jest top 10, kolejnym celem jest top 3, a później wygranie, więc...
tamten moment. Mhm. No dobra, to powiem ci, że, bo nagrywałem, no to jest fajna odpowiedź. W trikomentarzaach, jak ostatnio o was czy o Robercie rozmawiałem, no to ja mówiłem, że top 10 moim zdaniem byłoby dobrym wynikiem, ale to widzę, że poprzeczka wyżej zawieszona.
Tak. Nie, no jakby, czy jakby tutaj akurat, czyli no trzeba, wiesz, no Robert jest świadomy swojej też formy progresu, no i celuje, tak jak mówi, no po to to robi, żeby być najlepszym i wygrać, więc jakby no nie może celować to, że będę powtarzał ten sam wynik, no nie? Więc jakby idziemy do przodu.
No jasne.
A czy, wiesz, to sport jest totalnie nieprzewidywalny, więc jak może się wydarzyć mnóstwo rzeczy, Więc...
Jesteśmy przy stanowisku Tutu Sixera. Robertowi możemy torta wysłać co najwyżej. Zjadłeś torta?
Tak, dobry.
A Trito ma ile kawałków zjadł?
Nie wiem, kręcił się, kręcił, nie wiem, czy zjadł. On chyba się, wiesz, to szykuje na ten kurnik jednak porządnie.
Kurwa. Ja muszę się dowiedzieć, jak on nie zjadł, to ja nie mogę zjeść. <laughs> Idę znaleźć Trito Maja. Powiedział, że jadł 3 kawałki torta, ale ja jeszcze nie jem. Powiem mu, że zjadłem 2, a nie zjem. <laughs> Jak ten kawałek torta się później przełoży na 3 sekundy przewagi na kilometr, na biegu w kurniku, to nawet nie będzie wiedział, co go dopadło. I może w tym czasie mogę powiedzieć, że pierwszy raz jestem na Bike Expo. Jeśli kogoś interesuje ta taka tematyka rowerowa, jakieś tam gadżety, rowery, właśnie suple, kaski, okulary i tego typu tematy, to fajne. Myślę, nie jestem jakimś takim typowym gościem, co lubi się po targach wszelakich bujać, bo trochę tych targów już zawodowo z innych dziedzin przerobiłem w życiu. Jak kilkadziesiąt razy na czymś takim było, no to wszystkie wyglądają tak samo, ale tutaj jest całkiem fajnie. No i wiadomo, no trochę można spotkać fajnych ludzi. Wczoraj był Chris Froome na stanowisku Tutu Sixera, na stanowisku Eko i przepraszam, Marczyński teraz na Tutu Sixerze. No trochę gdzieś tam jakichś znanych celebrytów, rowerzystów, kolarzy, mistrzów różnych się przewija, no więc pewnie dla wielu to może być jakaś taka atrakcja, nie? No na pewno tam dużo jakichś innych kolarzy polskich, niepolskich też tutaj było, których nawet ja nie znam, ale zawsze to jakaś ciekawostka, atrakcja jest. Jesteśmy na Stadionie Narodowym, więc jest to jakaś taka okazja, żeby zobaczyć stadion z drugiej strony. Patrzcie, macie Tour de Pologne. No, kawał stadionu. Pierwszy raz tu jestem, nigdy na żadnym meczu nie byłem. Ani na meczu, ani na koncercie, więc nawet dla samego tego całkiem fajne. Gdzie jest ten Tomcio? O, mamy Tomka.
Tak sobie pomyślałem, że fajnie by była taka meta na stadionie. Jakby zrobili.
Na stadionie w Kurniku?
Nie, nie, no tutaj, na tym stadionie, bo tak fajnie to jest na takich trybun.
Aha, w trakcie Ironmana.
Tak, i tu 80 tysięcy kibiców.
<laughs> 80 tysięcy.
I ja biegam pierwszy. I ja biegam pierwszy, ty biegasz drugi.
To nikt by nie kibicował, to bez sensu. <laughs> Dobra, idę metę zobaczyć. Mamy metę Ironmana. Taka mała, normalnie jest bardziej rozbudowana, więc bardziej tak symbolicznie tutaj widzę. Event calendar. No mamy Warszawę, początek czerwca, najprawdopodobniej startuje. Gdynia nie startuje, bo mam kurnik. Poznań prawie na pewno startuje. No i Hradec Králové nie startuje, ale możliwe, że będę tam coś nagrywać. No Ironman, jak to Ironman, no nie? No lider tej branży, lider tego rynku. Kumam argumenty, które padają, czy zarzuty, jakie padają w stosunku do Ironmana, czy chodzi o bezpieczeństwo, czy skok na kasę i tak dalej, i tak dalej. No to jest coś, o czym możemy dyskutować i tak dalej. Ale jedno, o czym moim zdaniem nie możemy dyskutować, to że Ironmana, szczególnie polski Ironman, bo te imprezy polskie są na mega wysokim poziomie, dostarcza No za to powiedzmy wyższą cenę niż inne zawody, ale dostarcza zajebistą jakość i świetnie zorganizowane imprezy. No i jak znam trochę ludzi, którzy już trochę po świecie, po Ironmanach pojeździli, to te polskie są jedne z najlepszych. Więc nie jest to współpraca, nie jestem zobowiązany, żeby to mówić, ale uważam, że trochę się za mocno Ironmanowi obrywa i mam nadzieję, że jeszcze będą się dobrze rozwijać przez te następne lata. Ile kawałków torta zjadłeś?
Żadnego.
Powiedziałeś, że 3 zjadłeś?
Żebyś zjadł 3.
Orzesz chuj. Dobrze, że nie zjadłem, wiedziałem, że mnie tak robisz tej. Nie zjadłem i nawet nagrałem, powiedziałem, że nie zjem i ci powiem, że zjadłem. Kurwa. Naprawdę nie zjadłeś? Orzesz ty chuj. Dobra, to nie ma torta, no. Nie zasłużyliśmy na torta. Tutaj mamy test, że tu można sobie rowery, kaski wypożyczyć, czy nie wiem, przymierzyć, wypróbować, przejechać się z nimi tutaj po płycie. Ty, ale to jest fajne, to mi się podoba. Można sobie te rowerki wypożyczyć i tutaj pokręcić. Okazja taka niepowtarzalna po płycie boiska w Stadionie Narodowym pojeździć sobie rowerem. No, to jest całkiem fajne. Wiecie co, Tomek miał wczoraj w diecie hamburgera i dostał hamburgera. I co teraz masz po tym hamburgerze?
Rewolucje jakieś mam dziwne, <laughs> boli.
<laughs>
Kurwa, nie wiem.
Kuchenne rewolucje Magdy Gessler?
Na razie odparłem 2 ataki, ale nie wiem, czy kurwa resztę odpalę.
Ale 20 parę kilometrów przebiegłeś rano.
No dobrze, żeby mnie chyba tam nie przeczyściło.
Z obtartymi girami i obtartą dupą. Tutaj IronWay wymiękł, bo go nóżka bolała i wymiękł i nie skończył biegów. A Tritomaj po wypadku potrącony przez samochód.
Bo rocznik 76 jest najtwardszy. A tutaj tu kolega jest, nie wiem, z 82, czy trzeciego, czy nie wiem którego.
<laughs> Drugiego.
To jeszcze, to już była takie szklaneczki.
A
Nóżka boli, oj, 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 oj.
<laughs> jakbym pobiegł do końca i sobie girę rozwalił, to co byś mówił?
Nie, dobrze, że przestał, że tak.
Rozsądek wygrał.
Rozsądek wygrał, tak jest.
Dobra, idziemy do góry.
No to już ten wiek, że słów brakuje, niestety.
No, ty jesteś z tych roczników, co już brakuje tego, wokabularza.
Tak.
<laughs> Coś powiedzieć swoim fanom na koniec odcinka? Dzisiaj będzie odcinek z Tomkiem, kurwa.
Przyznaj się.
Niech cię poznają trochę lepiej.
Przyznaj się, że nie jadłeś torta.
Nie, ogólnie jestem szczęśliwy, że mogę tu być.
<laughs>
Z przyszłym mistrzem świata.
Gdzie? Tam za kamerą stoi.
I tu kurwa z przyszłym wicemistrzem Kurnika.
Nic.
Jestem szczęśliwy.
Słuchajcie, kończymy ten odcinek. Było dużo przygód. Rywale z Kurnika odwiedzili stadion. <laughs> Także Bike Expo fajne. Nie wiem, czy bym tu przyjeżdżał co roku, ale dla kogoś, kogo jarają jakieś takie gadżety, nowinki, coś tam, coś tam, to na pewno fajne. Mam nadzieję, że wyjdzie na śmiesznie. Wszystkich partnerów i znajomych, których spotkaliśmy, pozdrawiamy. Fajnie było trochę się przeciąć w takich okolicznościach na żywo, a nie gdzieś tam jakimiś mailami czy zoomami.
Ja zapraszam partnerów Lecha do sponsorowania, do współpracy tu mnie.
Do współpracy? Myślę, że Myślę, że możemy zrobić takiego deala, że kto wygra w kurniku, przejmuje współpracę.
Dobra.
<laughs> Obejrzyjcie do końca, pamiętajcie o subskrybowaniu, możecie komentować, czy jesteście Team Blumi, czy Team Iden. Nic, dobra, dzięki, że obejrzeliście do końca. Lecimy do Poznania, trzeba zagłosować. See you later.